Także ja już tutaj przejdę może do, do takiej hali, która jest tutaj już troszkę bardziej zdefiniowana niż ta, niż ta nasza. Ona już tutaj posiada siły wewnętrzne, które właśnie zostały zaimportowane z programu CYPE trzy D. Jest to taki plus, że nie musimy sami wprowadzać ręcznie sił, bo tak naprawdę jest tych, tych sił wewnętrznych w jakimś połączeniu może być sporo, a CYPE trzy D już obliczył nam te siły wewnętrzne w każdym profilu i w programie CYPE Connect mamy do nich dostęp i możemy faktycznie projektować taki węzeł na rzeczywiste siły wewnętrzne występujące w konstrukcji. Także ja sobie pozwolę tutaj na przykład wybrać takie połączenie stykowe. Jak widzimy, w tym momencie to połączenie nie ma szansy istnieć, gdy no, gdyż no, profile nachodzą na siebie, nie są połączone w żaden sposób, ani przez połączenie spawane, ani przez połączenie skręcane. Także po prostu gdybyśmy chcieli sobie utworzyć takie połączenie w takim programie, klikamy na opcję utwórz węzeł, klikamy profile, które dochodzą do takiego węzła, lewym przyciskiem myszki, a prawym potwierdzamy i przystępujemy do modelowania takiego połączenia. Tutaj klikam w ten sposób, klikam na ten węzeł i widzimy, że mamy tutaj dwa profile. Wyświetla nam się komunikat, że występuje kolizja profilu V jeden, V dwa. Oczywiście jest ta kolizja. Także za pomocą tych wszystkich parametrów byśmy po prostu krok po kroku definiowali sobie takie modelowanie tego połączenia. Biorę sobie płaszczyznę odniesienia, wrócę sobie ją w ten sposób. Dodam sobie tutaj na przykład płytę. Płyta będzie z jakiegoś określonego materiału. Taką płytę sobie dam jako na przykład przyległą do naszej płaszczyzny jeden. I dam sobie, żeby była po obu stronach tej płyty, tej płaszczyzny. Wybiorę sobie jej parametry, na przykład szerokość X dwieście, jeszcze za mała, może trzysta pięćdziesiąt i szerokość Y. Możemy w ten sposób spróbować. Jak widzimy, mamy tutaj znowu tutaj te kolizje tych prętów, więc sobie dostosujemy, że profil V dwa ma być dopasowany do płyty i w tym przypadku do płyty jeden B.
Także już nie ma tej kolizji ze strony profilu V dwa. Teraz jest tylko ta kolizja, kolizja ze strony profilu V jeden. Także znowu wybieramy sobie opcję dostosuj profil V jeden do płyty i z tej strony jest płyta jeden A. W ten sposób już nie ma kolizji, jednak to połączenie jeszcze też nie ma prawa istnieć, gdyż no, nie, nie zdefiniowaliśmy żadnej spoiny, żadnych śrub. Także możemy opcję spoin wybrać z poziomu opcji spoina lub możemy też wybrać po prostu już w tej opcji dostosowania zakładkę funkcję spoiny, ponieważ program rozumie, że jest to taki logiczny tok rzeczy, także już nam proponuje tutaj jakąś spoinę. Oczywiście sobie możemy wybierać różne parametry takiej spoiny. To samo robimy dla tej strony. I te dwie płyty byśmy ze sobą mogli na przykład skręcić. W tym celu wybieramy śruby i chcemy przykręcić płytę jeden B lub jeden A, także wybieramy jaką, na przykład jeden B, do płyty, w tym przypadku jeden A. I moglibyśmy sobie tutaj wprowadzić po współrzędnych te, te śruby. Możemy skorzystać też z gotowego generatora takich śrub. Będziemy mieć dwie rzędy, dwa rzędy śrub, trzy kolumny śrub i takie wartości. Zaledwie kilka sekund program nam już zdefiniował tutaj rozmieszczenie tych śrub. Możemy wybrać sobie, jaki ma być typ tych śrub, jaki ma być materiał, miejsce wykonania. Także już takie połączenie myślę, że miałoby prawo istnieć. W tym celu, w tym celu, żeby stwierdzić, czy jest ono poprawne, czy nie, przechodzimy do opcji obliczenia i tak jak Państwu wcześniej mówiłam, moglibyśmy wprowadzić sobie obciążenia sami, ale dzięki temu, że korzystamy z tego gotowego workflow, przepływu pracy zaproponowanego przez firmę CYPE, możemy po prostu skorzystać z obciążeń generowanych z modelu B I M. Przypadki obciążenia są już też automatycznie brane i same obciążenia tutaj w tym przypadku były takie. Jak widzą Państwo, wprowadzanie tego typu obciążeń ręcznie mogło być troszkę mozolne i też niedokładne, a pracując na jednym przepływie pracy, pracując na tej samej konstrukcji, w każdym programie możemy definiować osobną część tej konstrukcji. Także wybierzemy sobie tutaj opcję obliczenia, obliczania naprężeń i odkształceń. Moglibyśmy sobie obliczyć też sztywność obrotową czy wyboczenia.
Potem po, otrzyma-, po otrzymaniu na przykład sztywności obrotowej byśmy mogli sobie wyniki z tego programu z powrotem wyeksportować do programu, który liczy konstrukcję globalną, ponieważ, jak Państwo wiedzą, wartości sztywności obrotowej mają wpływ na konstrukcję. Także jeśli chcemy badać ten wpływ, jeśli chcemy mieć go na uwadze, to możemy wrócić z tymi wynikami otrzymanymi w tym programie do programu CYPE trzy D. Program w tym momencie CYPE Connect liczy nam tutaj to połączenie za pomocą silnika OpenSees. Oczywiście są to obliczenia za pomocą metody elementów skończonych. Tutaj mamy graficzne przedstawienie nośności elementów składowych obliczeń, połączenia i możemy sobie zobaczyć różne inne formy przedstawienia tego, jak wytężone jest to połączenie. Mamy tutaj na dole skalę graficzną, która nam bardzo dobrze obrazuje to, co się dzieje z naszym, z naszym połączeniem. Możemy sobie tutaj operować też skalą. Jak widzimy, tutaj mamy już też te opcje weryfikacji dla tego połączenia. Gdyby coś było nie tak, byśmy mogli zaznaczyć opcję, żeby pokazało nam tylko weryfikacje, które nie zostały spełnione. Jednak na ten moment wszystko jest spełnione. Widzimy, że tutaj śruby pracują w tym zakresie siedemdziesięciu pięciu prawie procent wykorzystania nośności. I możemy sobie też podejrzeć te weryfikacje na temat tego połączenia. Jak widzimy, tak jak we wcześniejszym programie, są to weryfikacje normowe. Jeszcze też nie wspomniałam, ale w tym programie też wybieramy normy, właśnie według których mają być te obliczenia prowadzone. I jak już stwierdzimy, że dobrze to połączenie jest poprawnie zamodelowane, to możemy przejść do opcji arkusze. W opcji arkusze możemy sobie utworzyć rysunek takiego połączenia. W tym celu możemy sobie definiować na przykład gotowe szablony, możemy sobie definiować bibliotekę scen. Ja po prostu tak na szybko wstawię takie połączenie, żeby Państwu pokazać. Możemy ustawiać skalę za pomocą scrolla myszki. Możemy sobie też wybrać jakąś skalę konkretną. Możemy pracować na, na różnych widokach. Możemy pracować na obrazie wektorowym i w ten sposób byśmy mogli sobie wstawić kilka widoków tyczących się tego samego połączenia. Tutaj nie zmieniłam tej skali, ale W ten sposób poszerzamy zakres widoku. I jaki jest plus tego generatora rysunków, tego generatora z opcji arkusze? Takie, że nie jest to tylko zwykły rysunek, tak jak w AutoCADzie powiedzmy, czyli że linie są liniami i niczym więcej. Program rozpoznaje, że jest to jakiś konkretny już element. W związku z tym pomyłka jest tu praktycznie niemożliwa, ponieważ gdy wybierzemy opcję etykieta, program nam rozpoznaje, że to jest ten profil, który był I P trzysta, że na przykład to są śruby tego typu, że to jest płyta też o określonych parametrach. Także w bardzo szybki sposób możemy sobie utworzyć taki rysunek. Możemy oczywiście też wybrać, sami wprowadzać teksty. Program też rozpoznaje wymiar naszego, naszej konstrukcji. Tutaj akurat braliśmy pod uwagę tylko taki odcinek tego połączenia. Te opcje też są oczywiście do, do zdefiniowania, gdybyśmy chcieli przedstawić jakiś większy zakres naszego połączenia, to też jak najbardziej. Ale jak widzimy, wymiary można bardzo łatwo wprowadzać i nie ma tutaj możliwości pomyłki. Także tak jak wspominałam, każdy, każdy element tutaj jest rozpoznawany właśnie dzięki modelowi B I M. I co jest też dobre, gdy będziemy zmieniać nasz model, to rysunki też się będą dostosowywać do tego, jak zmieniamy właśnie ten nasz model. Także tak by wyglądało modelowanie takiego połączenia. Takie połączenie, wejdę jeszcze raz w to połączenie, takie połączenie byśmy mogli sobie eksportować do naszej tworzonej przez nas biblioteki połączeń, a następnie potem importować sobie na przykład do innego projektu. Także jeśli Państwo pracują na jakichś połączeniach, które lubią Państwo wykorzystywać do wielu typów konstrukcji, to jak najbardziej można sobie tworzyć własną bibliotekę połączeń, w której te połączenia zawsze będą pod ręką. Także tak by wyglądała praca w programie CYPE Connect. Jeszcze tylko wspomnę, że CYPE Connect umożliwia pracę na elementach, na konstrukcji drewnianych, tworzenie połączeń konstrukcji drewnianych, ale no to nie jest tematem dzisiejszego webinaru, także po prostu teraz przejdziemy już do programu StruBIM Steel.